Do Górnika Zabrze trafiłem w 2006 roku, tuż po zakończeniu studiów. No tak się akurat składało, że już wcześniej współpracowałem w charakterze spikera mniejszych imprez, imprez dla dzieci, ale również meczów piłki ręcznej dla zabrzańskiego Mosiru. I znałem wówczas władze Mosiru. Właśnie tam chciałem rozpocząć po studiach swój etap kolejny, etap stażu bądź też pracy. No ale ówczesny prezes Mosiru, który był jednocześnie w Radzie Nadzorczej Górnika Zabrze, stwierdził, że być może w Górniku, dla którego był to wtedy bardzo trudny okres, będę bardziej przydatny. Wiedział o tym, że no, pasjonuję się piłką, że jestem wielkim kibicem Górnika Zabrze. I wtedy pojawiłem się w Górniku Zabrze. Był to początek kadencji prezesa świętej pamięci Eugeniusza Postolskiego. To on wtedy dał mi szansę pokazania się na stażu. No i tak to się zaczęło już ponad 15 lat temu. Jak już wspominałem, tak naprawdę przygoda z mikrofonem zaczęła się dosyć niepozornie w czasach studenckich, kiedy to na hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zabrzu i na meczach piłki ręcznej Pogoni no, brakowało spikera. Dostałem taką propozycję, nie mając wcześniej praktycznie rzecz biorąc żadnego doświadczenia w tej materii. No, początki, jak się można domyśleć, nie były łatwe. Było bardzo dużo stresu, bardzo dużo nerwów. Praktycznie wszystkie komunikaty, cała treść, historia, przygotowania odczytywane były z kartki, co brzmiało naprawdę bardzo sztucznie i teraz gdyby ktoś mi to nagrał, puścił, jak to wyglądało przed laty, no naprawdę chyba złapałbym się za głowę i bardzo wstydził tego, no ale to są początki, które chyba każdy musiał przejść. W 2006 roku trafiłem do Górnika Zabrze, ale nie od razu byłem speakerem, a przynajmniej nie tym speakerem głównym. Zaczynałem gdzieś tam ostrożniej, od takich meczów, które pod egidą Pucharu Ekstraklasy. Dziś już takich rozgrywek nie ma, Pucharu Ligi. To były mecze, które nie cieszyły się jakąś wielką popularnością. Przychodziło na nie nieco dużo, dużo mniej kibiców niż na mecze ligowe. Były takie rozgrywki jak Młoda Ekstraklasa, czyli właśnie gdzieś 2006, 2007 tak zaczynałem. Natomiast tym speakerem głównym który prowadzi wszystkie mecze Górnika Zabrze, zostałem chyba bodajże po 2 czy 3 latach w sezonie 2008-2009. No, w Górniku sprawowałem masę funkcji. Zaczynałem od asystenta biura zarządu, poprzez dział marketingu, który swojego czasu też prowadziłem. Od dobrych 6 lat związany jestem z biurem prasowym i z klubowymi mediami. Przez ostatnie 5 lat byłem, ponad 5 lat byłem rzecznikiem prasowym, ale od tego sezonu oddałem to pole, poprosiłem o zmianę. Kolega Konrad Młodszy tutaj przejął te obowiązki. Ja natomiast chciałem się skupić bardziej od strony edytorskiej, od strony reporterskiej na przygotowywaniu właśnie wszystkich naszych klubowych mediów. No a spikerka tak naprawdę jest przecież raz na 2 tygodnie, no ale jestem powiedzmy obecny ze swoim głosem czy ze swoją osobą również w klubowych mediach, czyli prowadzenie strony internetowej, udział w tworzeniu materiałów na klubową telewizję, czyli jest tego tak naprawdę dużo. No my niejednokrotnie żartujemy, chociaż to oczywiście jest to oczywiście stuprocentowa prawda, że w Górniku Zabrze, w klubie piłkarskim, bo w innych klubach przecież jest to samo, przez 5 dni tygodnia pracuje się po to, żeby w weekend pracować jeszcze ciężej. Bo czy to jest mecz u siebie, to jest masa organizacji, jeżeli jest to mecz wyjazdowy, no to organizacji może jest mniej, ale trzeba na ten mecz jechać, trzeba go zrelacjonować, przygotować konferencje prasowe, wypowiedzi zawodników, kulisy meczowe, muszą żyć social media klubowe, tak więc naprawdę pracy jest mnóstwo, ale to jest praca, która daje niesamowitą satysfakcję. No, przede wszystkim właśnie w takich momentach jak teraz jesteśmy, gdy Górnik wygrał 3 mecze z rzędu, gdy dostaje się takiego pozytywnego kopa i taki wielki ładunek dodatkowej energii do pracy. No i gdy można spieszyć i przekazywać kibicom no same praktycznie pozytywne informacje, tak jak w ostatnich tygodniach, no pracuje się dużo łatwiej, dużo lepiej i z dużo większą energią. Pierwszy mecz, który utkwił mi w pamięci, jakieś klisze, no nie cały mecz, ale gdzieś tam jakieś obrazki, klatki z tego meczu, to jest mecz Górnika Zabrze z Realem Madryt, rok 1988, Stadion Śląski.